Zatem Paula rozstawia nogi grzebieniowe od systemowych ramek służących do rozstawiania i regulowania nachylenia moździerzy do szelek. Swoją drogą te, co tu widzicie, to ja sam zaprojektowałem i spawałem, aczkolwiek jest to poznańska podróba znanego w branży systemu. Będzie film na ten temat, w każdym razie pierw jedna, następnie druga sztuka. Umieszcza pierwszą ramkę, ta akurat w kalibrze 6 cali. Pora zabrać moździerz w tym kalibrze wykonany z włókna szklanego. Umieszczamy go w ramce, upewniając się, że ten zapiera się o dno systemu. I jeszcze dodajemy drugą ramkę, na przykład 3-calową, aczkolwiek ona w sumie nie będzie użyta, ale minimum dwie ramki gwarantują stabilność naszego układu. Pora na kategorię czwartą. Paula rozwija stopinę, czyli lont detonacyjny. Ostrożnie umieszcza ją w moździerzu, opuszczając szelkę na samo dno. I potem ją dodusiła nieinwazyjnym przedmiotem, ale wuja nie włączył nagrywania. I teraz wyprostowana dłoń, arkowa zapalniczka, Paula odpala i oddala się na bezpieczną odległość.